Zanim zaczniemy nagrywać, to muszę wam powiedzieć. To są odcinki, które rozwalają czaszkę, ponieważ sztuczna inteligencja jest bardziej sztuczna, a tak naprawdę czasami bardziej prawdziwa niż nam się wydaje. A gotujemy według jej zaleceń. Na stole mamy losowe składniki. Żaden do siebie nie pasuje. Wpisaliśmy prompt. Zadanie twoje to wymyślić nieoczywiste, szalone oraz pyszne dania, które mogliśmy pokazać naszym kochanym widzom na kanale Pobite Gary. Każde danie ma się składać z około 3-4 składników z podanej listy. Listę składników wkleiliśmy i on nam wypluł dania, panie Sebastianie.
No i zobaczymy, bo no, trzeba przyznać, że skubany potrafi łączyć produkty.
Co się dzieje, gdy słoiczek dla dzieci dostaje kontakt z frankfurterką? Prawne konsekwencje nieznane, ale smak zaskakująco okej. Bebiko z grillem. I teraz tak, słoiczek bebiko,
Co prawda to jest hip, ale jeden kij.
dwie frankfurterki, pół łyżki oliwy, pół kromki chleba. Pokrój frankfurterki, podsmaż się na oliwie, wymieszaj z bebiko, podaj na kawałku chleba.
A to wiemy, że będzie dobre.
Nie masz takiego wrażenia, że to ma być taka pasta?
Nie, dlatego, że drobno pokroić frankfurterki. I tak to będzie taki zestaw dla trochę większego dziecka, które już nie je takich słoiczków, ale że kiedyś kupiłeś hurtowo na Allegro, była dobra cena i zostały, to dalej mu je dajesz.
Sztaba, dobrze wiesz, że to ojciec dojada te słoiczki, które zostają, a nie większe dziecko. Ale to chyba wystarczą te dwie kromy, sztaba. To ląduje w airfryerze. Przysmażymy to. Za 2 minutki wracamy.
A few moments later.
Dawaj, rób pastę.
A wezmę tyle, najwyżej dołożymy.
Tak, dobry pomysł.
O, Jezu, jak dobrze zrobione.
Dobre to będzie. Dobrze zrobione frankfurterki.
Tak, mówię na razie o frankfurterkach.
A nie, bo tak cię wygięło jak nożyczka i...
No właśnie, to była bardzo dziwna reakcja.
Tak. Kurczak, kaczka manna, marcheweczka. To jest dobre. Ja bym już nie dawał więcej.
Hej, ja nie, już wiem, po co jest ta pasta, znaczy, żeby nie spadały, to po to jest.
Tak, żeby nie spadało. To skleja. Ja p***le, jaka dobra kanapka. Ja mógłbyś takie kanapki do końca życia. To bebiko jest masełkiem, nawilżaczem, trzymaczem, a frankfurterka nadal ma swój smak, ma swój tłuszczyk. Jaka dobra kanapka. Odstawiam to na bok. Ja daję 9.
Jeśli ktoś lubi smażone frankfurterki, czy w całości, czy w takich kawałkach, to no przyznam, no to jest jeszcze lepsze.
Kto nie lubi smażone?
Ciężko, to aż jest niewiarygodne, ale to jest jeszcze lepsze.
Wychodzimy na jakichś głodnych debili, co się nie znają na jedzeniu.
Ale jak głodnych, jak my nagrywamy drugi odcinek i cały dzień jemy, no to gdzie możesz być głodny?
Dobra. Tak. Właśnie wy to musicie wiedzieć. To nie jest tak, że my nic nie jemy i nagle jemy i jesteśmy wypuszczeni. To jest nasza praca. My jesteśmy najedzeni non stop. I my jesteśmy grubi non stop. Po prostu to jest pyszne. Wiedziałem, że odszedł po to!
Nie możesz dalej mówić do widzów?
<laughs> Haha, zrobiłem to samo, panie Sebastian.
Jasna cholera, dobra.
No, to jest pyszne. To jest pyszne, to jest zajebiste. 9,5.
Nie wiem, dlaczego nie 10, bo zbyt wiedziałem, że będzie zajebiste.
Dam też 9, bo same frankfurterki są pyszne.
Tak.
To jest lepsze, ale no...
To jest tak jakby trochę polej lody czekoladą i bakaliami, i pistacjami, coś i ci wyszło dobre. Mogłaś na to liczyć.
Ale z drugiej strony jak komuś opowiesz, to może nie uwierzyć, potem spróbuję, powie, kurde, no rzeczywiście, nie?
Nie uwierzyć. I się nie dziwi. Ale to mogło być w naszej książce. Mogło być to w naszej książce, mimo że nie dostało łobabena. Drugi. Wygląda jak zupa z kreskówki. Smakuje jak zupa z kreskówki.
Czyli zgaduję, zupa z kreskówki.
Kakao z kapustą, edycja dla odważnych. Jedna łyżka kakao puchatek, 150 ml mleka, dwie łyżki modrej kapusty i jedna łyżeczka miodu. Zagotuj mleko z miodem i kakao, zalej tym modrą kapustę i podawaj jako danie dnia. Mleko z kapustą jest sranie jak nic. Ja ci będę mówił, co wykonywać. Proszę zagotować 150 ml mleka z jedną łyżką kakao oraz jedną łyżeczką miodu. Zalej tym modrą kapustę i podawaj jako danie dnia. O.
Jak?
A, to białe to smalczyk.
Ale fajnie, że to napisali.
Tak, bo już pewnie ludzie wyrzucali, nie?
Tak.
Jest ta mądra kapusta, ale ja mam taką propozycję, panie Sebastianie.
Mądra.
Jest bardzo mało smaku w niej. Czuć ocet.
O, czy ona generalnie powinna być bardzo dobra?
Czyli... A jest jaka?
No nijaka.
Nijaka.
Dobra.
I co? Najpierw te mleko z tym smalczykiem?
Mięsem? Ty samo mleko zjadłeś?
<laughs> Nie wiem, czy można nazwać mlekiem.
Czemu? Nie wiem, co powiesz.
To smakuje jak napar z kości wieprzowych albo wołowych. Jak napar. Ale zaraz wjeżdża głęboka, głęboka nuta czekolady, w ogóle gorzkiej, nie takiej deserowej.
Jakie gorzkie, przecież to jest Nesquik był.
Tak, ale ona nie jest Nesquikiem. Na pewno tego nie zrobię nigdy więcej. Nie mogę myśleć, co piję.
Ale nie czujesz, że to jest mocno tłuste?
Na maksa tłuste.
No.
To jest tłusta śmietanka do mleka z nutą czekolady i wędzonego mięsa. To wszystko brzmi jak przepis na żyg, ale nie jest żygiem.
Ale delikatny wymiot.
Nie zrobię tego, ale myślałem, że nie zjem.
Znaczy, nie odrzuca, ale ma się tą świadomość. Jest za tłuste. Tu jest czegoś za dużo tłustego.
Błagam, nie miejcie nas za debili.
Tłuste.
Ten format zamknie nasz kanał. Czy kapusta jest lepsza stąd, czy ze słoika?
No ale ty pytania zadajesz. No to tak samo jakbym powiedział, czy lepiej, czy jak jest huragan, to lepiej być w schronie, czy na dworze? Głupie pytania.
No to która jest lepsza?
No to ta, no przecież ta ze słoika była nijaka.
O! Kurwa mać, zawsze! O, air fryer!
A nawet nie był uruchomiony.
Już myślałem, że się nie przypalę w tym odcinku. Możecie nas linczować, nie jesteśmy głupi. Ta kapusta jest lepsza po odsączeniu niż tamta.
Ta nabrała smaku i aromatu.
Fakt faktem czuć, że jest trochę takie mocno tłuste, ale jest lepsza.
Ale tamto też było tłuste. Nie podchodźcie do tego, że zrobiliście kakao z boczkiem, bo to tak nie smakuje. To tworzy znowu danie. To już jest znowu jakaś mikstura na etapie molekuł.
No a teraz pytanie, a co jeśli mielibyśmy na przykład ze słoika kapustę modrą, ale troszkę smaczniejszą niż z samego słoika?
Ty, ale to jest coraz lepsze. Nie wiem, na razie mamy tą, ale to jest coraz lepsze. Jak to chłodnieje, to jest lepsze.
O kurde, czekaj. A może to ma być chłodnik? A nie, że my to na ciepło wpierdzielamy.
Ale widzisz, że jest lepiej.
Ja myślę, że jako chłodnik może być tak lepsze.
Ja pierdolę. Dobra, ja chciałbym po raz pierwszy w tym formacie wywinąć się do ceny, bo uważam, że to są rzeczy, które się w pale nie mieszczą mi, tobie i widzom.
Dobrze, tylko że oboje potwierdziliśmy, że to smakuje lepiej niż sama kapusta ze słoika.
Tak. Ale kapusta była słaba.
No to nie miało dużej konkurencji.
Tak.
Dam 6. Na zasadzie, że coś może być.
Ja jestem tak zdruzgotany, że widzicie, że aż zacząłem sprzątać. Przepraszam pana serdecznie.
No to już musiało chłopaka mocno.
Tak, mnie to rozwaliło. Ja daję temu 4, tylko z tego względu, że nie chcę tego już więcej zrobić i tego więcej nie zrobię, bo wszystko, co mówiłem, mówię w kategorii dlaczego się nie pożygaliśmy. Na takiej zasadzie.
Dlaczego jeszcze zaniżamy ocenę, gdzie moglibyśmy powiedzieć, że jest dobre, ale no aż dziwnie.
Tak. Dlaczego się wstydzimy, że jesteśmy w stanie to zjeść, nie? Tak to wygląda. Lećmy do kolejnego, bo za długo by spędzić. Śniadanie Madzi z 4B. To coś, co Magda z klasy 4B wymyśliła na śniadanie, a potem dostała szóstkę z plastyki.
To musimy zrobić, bo wszystkie Magdy z czwartej B będą chciały zobaczyć, o co chodzi.
Jedna bułka mamy, jedna łyżka śmietanki, jedna łyżka waty cukrowej mamy, pół łyżeczki kakao.
Uuu.
Śmietanę zmieszkaj z kakao, posmaruj bułkę, dodaj warstwę waty na wierzch.
Czyli coś mega słodkiego.
Rozkrajamy bułkę. Dobra, mamy łyżkę śmietany.
A ja mam kakao?
Śmietanki, tak, gdzieś puchatek. Ale ja z tego bym taką optował pastę, nie?
Więcej, mniej, bo tak optujesz pastę.
O.
A, że gęsto.
Mhm.
No gęsto.
Ja pierdzielę, jak odkryjemy jakieś smarowidło.
To miało jakąś niemiecką nazwę wtedy.
Hydrofober KKN machen!
Nie.
Przypominam tylko, bo nie wiem, czy już mówiłem. Wydaliśmy książkę. Zajebistego bułka staraliśmy się w cenie kebaba. 28 zł. 28,50 dokładnie. Przepraszam, bo tam jeszcze sos czosnkowy jest do tego. Sprawdzone przepisy z 5 lat. Same łobabeny z naszego kanału. Nie musicie odszukiwać, nie musicie szukać. Składniki pięknie podane, proces wykonania. Weźmiecie dziewczynę na randkę, zrobicie w chacie jedno. Oszaleje. Oszaleje.
Znaczy, zapomniałeś, darmowa wysyłka jest.
Darmowa wysyłka tylko teraz i przykro mi nam powiedzieć, kupując tego e-booka nie bierzecie udziału w żadnej loterii.
Niemożliwe.
Nie wygracie domu, samochodu, jachtu, tudzież domku w górach. Zerknijcie sklep.5sposobowna.pl. Pewnie też mamy reklamę, którą wam puścimy.
No cześć! Widziałeś już naszą książkę z najbardziej pokręconymi, najlepszymi i sprawdzonymi przepisami, do których składniki znajdziesz w każdym sklepie? To, co w ostatnich latach zrobiło na nas największe kulinarne wrażenie, jest właśnie w naszym e-booku, który kosztuje mniej niż kebab. Tak, też uważamy, że 28,50 to zacnie niska cena. Link w opisie. Tyle gadałeś, patrz jak się ładnie rozmieszało.
Pięknie. O, ja.
To weź to tak wklepaj, bo ci spłynie.
Tak wiem. Właśnie tak myślę.
Zbyt zbita bułka jest.
No zobacz, możemy to tak zrobić. Sztaba. Zesramy się. O Jezu.
Nie powinno mi smakować, ale jest dobre i wy wiecie, że też jest dobre.
Coś.
Jak to fajnie wygląda włochata bułka!
Tak. Włochata bułka, rzeczywiście.
<laughs> Jakby tak wyglądała pleśń, to byłbym fanem. <laughs>
<laughs> Myślę, że to rozwali nam pani Sebastianie czaszkę. Zapomnijcie o Nutelli. Nutella to scam.
Ohohoho.
Nutella to jest scam. Po co się ładować tym? Tu olejem palmowym.
Jak można puchatkiem. Dobra, będziemy mlaskać, ale mam to w dupie, to jest pyszne.
Ta bułka jest wilgotna. Z takiej zwykłej kajzerki.
Ale wilgotna dzięki temu.
Tak. Jak naciskacie w buzi, to ta czekolada, to ta wata cukrowa od razu znika.
Ja, ale ona, nie, ona się łączy z tym kakao, z tą bułką.
No, ale nie, że... Ale mi o to chodzi, że nie stresujcie się, że ona... Że nie czuć włosów na buzi, o to mi chodziło. Że nie czuć włosów w buzi. Bo ja wam pokażę trik. Miałem tylko brudną szklankę, bo to są te włosy i to jest buzia, nie? Patrz. Rozumiesz? Zniknęło.
No.
I tak znika w ryju. A zostaje tylko słodycz. No, to jest hardcore, który wymyślił AI, ale ten sos, słodka śmietanka 30 ze słodkim kakao. Tak to sobie zrobiłeś?
Mów dalej.
Tak, to daj to.
Zagaduj, zagaduj tam.
Daj powalczyć.
Ja pierdolę, lepsze niż lody do serialu.
Ja tego nie będę jadł na co dzień, bo szkoda kalorii, ale ja dam dychę za pomysł.
O Jezu.
Za coś, co jest dla mnie całościowym łobabenem. Zwykła kajzerka, zwykła śmietanka, zwykłe kakao.
To kakao jest zwykłe, tak, chciałem powiedzieć, no.
Tak. I to tworzy coś, co byście nigdy w życiu nie pomyśleli. Po to są łobabeny. Po to piszemy książki, po to robimy ten format, po to to odkrywamy sztaba.
Kuźwa, to powinno być zakazane, niedobre.
A to...
Powiem tak, fajnie jest oglądać, jak ktoś to zrobił i spróbował, ale tego nie róbcie, bo jest niezdrowe i nie ma tego jak wpisać fito. Jezu, jak dobre.
Fitatuno. Co dajesz?
10.
No i dobra, to jest rasowy okrzyk. Łobaben! Wyskakuje.
Ucieszyłem się, że w końcu coś do picia, bo to chyba po 4 odcinkach pierwsze. Ale czytam dalej i nie za bardzo. Orzeźwia, zaskakuje i sprawia, że pytasz, czemu to jest takie dobre? Ananasowy Sprite Club. 2 plastry ananasa z puszki, 150 ml Sprite, jedna łyżeczka pestek dyni i pół łyżeczki oliwy. Przygotowanie. Podsmaż ananasa z oliwą i pestkami.
Podsmaż.
Tak. Zalej Sprite'em, zostaw na 2 minuty.
Zalej.
Tak. Podawaj na zimno.
Zimno.
Czyli podsmażamy na patelni, zalewamy Sprite'em, stygnie i to pijemy.
Czekam, aż stygnie. Jemy.
Pijemy.
Przecież są plastry ananasa.
Pijemy, jemy. Dawaj kuchenkę. O nie! Jak mam pokroić?
No to no, ale żeś poszedł na łatwiznę.
A, pokrojone. I nie wiem, jak to są. A to na łatwiznę?
Ja pierdyle.
To teraz licz, żeby 2 plastry były. Pół łyżeczki oliwy, jedna łyżeczka pestek dyni, pół, pół.
Zaczyna się.
Drugi plaster.
A i podał, kiedy zalewać Sprite'em?
Nie, jak podsmażysz, zalewamy, zostawiamy na 2 minuty i spożywamy na zimno. Ale śliskie, co?
Bardzo, jak na lodowisku.
Ej, naprawdę. Już jest podsmażony szaba. Jeszcze, jeszcze, 150 ml. Jeszcze. Wrócimy do was ze studzonym.
A few moments later.
Odparowała nam cała Sprite. Wracamy po przerwie.
Zakładam, że na tym to polegało.
Od razu mówię, że ananas był bezsmakowy, wypłukany z wody. O Boże, teraz ma smaku jak cholera. Ale dla mnie chemiczny cukier, chemiczny cukier i chemiczna kwaśność.
Ty, no ale tyle roboty, żeby smakował jak ananas z puszki, tylko innej firmy.
Aha. On smakuje, tak powinien smakować ananas z puszki, powinien być chemiczny i słodki.
Czyli jak trafiliście na kichowatego ananasa z puszki, a chcecie, żeby smakowało lepiej, to możecie poświęcić 20 minut.
Ale powiem wam szczerze, że wykręca. Słodycz, cukier.
A niektórzy lubią takie.
Na pewno nie czuć żadnej oliwy.
Wykręca słodycz cukier, a przed chwilą <laughs> jedliśmy bułkę z masą czekoladową i watą cukrową.
Tak. I widzisz, jaki to jest inny cukier?
Tak, tamten z przyjemnością przyjmowałeś.
Szkoda prądu, szkoda ananasa, szkoda Sprite, szkoda oliwy, wszystkiego szkoda.
Nawet jak gotujecie na kuchence gazowej.
A nawet jak wam nie szkoda, bo macie produkty za darmo, to szkoda czasu.
Po prostu kupcie lepszego ananasa w puszce.
Idziemy do kolejnego. Zgubiłem rozum w daktylach. To mecjalna huśtawka w 180 stopniach. 2 kromki chleba tostowego, 2 daktyle, jedna łyżka masła orzechowego, jeden plaster ananasa i jedna łyżeczka posiekanych orzeszków ziemnych. Oliwa do posmarowania na wierzch. Daktyle i ananasa pokrój w cienkie plasterki, jedną kromkę chleba posmaruj masłem orzechowym, ułóż na niej daktyle i ananasa. Posyp wszystko orzeszkami, przykryj drugą kromką. Z wierzchu posmaruj oliwą i zapiecz na patelni lub w opiekaczu przez 3-4 minuty. Nie mamy daktyli.
Mamy.
Skąd wiesz?
Bo są przed tobą koło jajek.
O!
Czyli na dół idzie masło orzechowe, z tego co czytałem.
Dobra, chcieli tutaj trochę oliwy. Dobra, no to ja siekam daktyle. Ale to będzie pyszna sztaba. Na to.
Ananas, ale tylko że zakładam, że odsączony.
Słuchajcie, zapomnieliśmy o orzeszku.
Daję je na górę, będą takie przypalone.
Nie, da rady, jeszcze się nie ten. Ja pierdolę.
Fajnie, bo już pokrojone.
Jakie to będzie dobre.
Posiekane. Idealnie.
Idealnie, jakby nic nie było. Sprzątamy i wracamy.
A few moments later.
Jakie suchotniki.
No i wygląda normalnie.
Wygląda na suchego suchotnika.
No i też sucho się kroi. Najważniejsze, środek. Jakie skrzydełka!
Motyl. Jaki butterfly.
Ja butterfly! Nie, ananas tu w środku będzie parzący. Ale jest suchy.
Jest suchy.
Jest taki, że można zrobić, ale w drugiej ręce masz napój.
Ale mam połówkę mniejszej części i żuję, żuję i czuć, jaki jest syty. Ale nie chcę gadać, to nie jest przypadek. No to jest sztaba przepis, co by tu dużo mówić.
Za suche dla mnie. Nie, oprócz suchości jest spoko. Tylko że suche.
Ale piękna nuta smakowa. Ja to doceniam, bo to jest przepis, po prostu to jest przepis, to nie jest przypadkowe, rzućcie.
Posmarowałbym z góry masełkiem i posolił.
Masełkiem na przykład. Tu też by jeszcze coś wyszło.
O!
Kolejne nuty. I teraz uwaga, w tej formie daję 7, ale takie docenione 7, takie 7 z możliwością, z perspektywą rozwoju. Słuchajcie, nagrywamy któryś odcinek i AI znowu rozwalił mi czaszkę, panie Sebastianie.
No to jest dobre, ale siódemka.
O, to jest siódemka, ale rozwalił mi czaszkę <laughs> bułką. Jak to brzmi? Bułką z kakałem. Rozwalił mi czaszkę frankfurterką z bebiko jedzonkiem. Rozwalił mi czaszkę, to też mi rozwaliło czaszkę. Coś tam jeszcze kapusta, to już zapominam, bo to był jakiś miks. Ja już nie pamiętam, co było, ale jedno jest pewne. Można znaleźć łobabeny.
Można ufać, można ufać.
Można znaleźć łobabeny. Można tak sobie bawić.
Łatwo, łatwo znaleźć, łatwo znaleźć.
Tak, i wam się to podoba, my się dalej tak bawimy. Pamiętajcie też, że łobabeny będziemy niezwykle szczęśliwi, jak dołączycie do naszej społeczności jeszcze bardziej. Książka Łobaben na was czeka. Przesyłka za darmo, 28,50 w cenie kebaba. Nawet już pizza jest droższa chyba.
Bo to e-book.
Tak. Chciałem to powiedzieć zaraz. I co najważniejsze, nie czekacie na kuriera InPostu, nie chodzicie do paczkomatu, zamawiacie o 2 w nocy, o 2:01 macie już naszą książkę u siebie.
Możecie, nie wiem, jeść chipsy i ją przeglądać i jej nie pobrudzicie, bo to e-book.
O to chodzi. Możecie ją w ogóle sobie wydrukować i pobrudzić, jak lubicie brudzić.
Tak, jak ktoś lubi mieć brudne kartki.
Kochani, bawiłem się zajebiście, panie Sebastianie. Już kurde dużo tego jedzenia.
No chciałem, żeby było troszkę inaczej. Chciałem, żeby AI sobie nie poradził. Nie wiem czemu, miałem takie coś, że...
No, ja też tak myślę.
Ale no skubany jest tak dobry.
Radzisz sobie, możecie robić z nim przegląd lodówki. Wpiszcie, co macie, powiedzcie i zróbcie. Idę się napić wody i odsapnąć sztaba, bo umieram.